Proszę Państwa, mnie poraża hipokryzja tych głównych partii w Polsce. Raz mówią, że nie wolno wpuszczać, potem wpuszczają. Ci mówią, że trzeba wpuszczać, a teraz mówią, żeby nie wpuszczać. Jako lider ruchu dobrobytu i pokoju nie mogę i nie chcę popierać jakiejkolwiek formy militaryzacji. To jest przyczyna wszelkich wojen. Państwo politycy partii sejmowych zachowują się jak prymitywny człowiek, który mając problem, bo jego zdolności intelektualne są słabe, wybiera rozwiązanie siłowe i daje komuś w mordę. Wojną, jakąkolwiek wojnę można ominąć ceną jednego czołgu. Jeżeli ktoś jest słaby w dyplomacji, to zbrojenia nie pomogą. Zjawisko migracji jest ponad właściwościami polskich polityków, którzy jakoś wielkiemu kapitałowi nie potrafią się przeciwstawić. Ja jestem wielkim fanem odnawialnych źródeł energii, ale te bajki o tym, że czekają nas wielkie inwestycje w O Z E, to ja już słyszę od kilkudziesięciu lat. Proszę Państwa, a dzień w dzień polscy przedsiębiorcy mają problemy z kosztami utrzymania własnych firm. Dziś potrzebna nam jest, dopóki nie stworzymy tego wspaniałego O Z E z wizji, reanimacja w postaci zakupu energii tam, gdzie się da. A poza tym można zmienić przepisy, sąsiad sąsiadowi może sprzedawać prąd. Po co ten monopol? Nie dosłyszałem.
Kim pan jest?
Eee, po, proszę bardzo, Polak mały.
Mamy pytanie, bardzo prosimy o odpowiedź. Maciej Maciak.
Proszę Państwa, my ludzie dobrej woli na całym świecie rozumiemy się bez słów. Tego nie mogą powiedzieć moi kontrkandydaci, którzy ze wszystkimi spalili mosty. Proszę Państwa, moja odpowiedź nie będzie taka banalna jak moich przedmówców i domyślam się tych, którzy będą po mnie opowiadali, gdzie najpierw pojadą, polecą złożyć hołd. Jeżeli mam być prezydentem tak na poważnie, to będę musiał używać narzędzi, jakie ma prezydent do zapewniania nam bezpieczeństwa tego faktycznego, jak i też ekonomicznego. A to najprawdopodobniej wielu się nie będzie podobało. Proszę Państwa, my musimy być lubiani i zapraszani. To jest najlepsza gwarancja bezpieczeństwa, a nie budować tam na różnych bzdurach. Proszę Państwa, Republika Węgierska pod przywództwem premiera Viktora Orbana też jest w NATO, też jest w Unii Europejskiej. Czy oni są czymkolwiek zagrożeni? Nie. Ich politycy, czyli partia Fidesz Viktora Orbana, nie prowadziła agresywnej, zaczepnej polityki. Naród jest bezpieczny. Chcemy to też u nas. Proszę Państwa, wcale nie potrzeba podnosić podatków, żeby nam, obywatelom i przyszłym pokoleniom zrobić życiowe harakiri, bo można przecież brać kredyty. To potraficie jako dotychczas rządzący.
Jak świat światem na wojnach zarabiali cwaniacy. Wystarczyłoby tylko wprowadzić przepis, który by dopilnował, że żadna sztuka amunicji czy czołg o złotówkę nie może być przepłacony i cwaniacy zrezygnowaliby z lobbowania wśród polityków w różnych państwach o sprzedaż broni i militaryzację. Proszę Państwa, rzadko kto porusza w debacie publicznej, jakie są wymiary składek w takich krajach na przykład jak Wielka Brytania. Mamy tam mnóstwo Polonii, która musiała stąd wyjechać ze względu na wasze rządy i ludzie stamtąd mówią od sześćdziesięciu do trzystu złotych. Jeżeli w Wielkiej Brytanii można płacić takie niskie składki przy ich poziomie medycyny, to dlaczego my płacimy tak ogromne składki zdrowotne? Odpowiedź jest ukrywana, bo musimy tych czołgów nakupować. Ja to pytanie mógłbym zadać chyba wszystkim uczestnikom wyścigu prezydenckiego. Szczególnie chciałem je zadać Sławkowi Mentzenowi, ekonomiście. Jak tam, jak tam sprawa doktoratu? Ale zadam panu Stanowskiemu, gdyż zauważył mnie. Reszta tańczy w swojej lidze, udają, udają, ale nie jako pytaniu, dobrze pan wie, o czym mówię. Udają, że mnie nie ma. Powyżej ilu procent P K B wydatków na zbrojenia niszczy to budżet państwa i państwo? W związku z tym, że pan marszałek, no co prawda rotacyjny, ale marszałek, czekam aż się y, y, ktoś inny pojawi, zarzucił mi poważne przestępstwo, iż jestem finansowany y, z kraju, y, z którego nie mogłem być finansowany, to ja odwzajemnię. Kiedy pan marszałek zacznie płacić podatki od książek, które były sprzedawane? Ja sam kupiłem we Włocławku, zapytałem o fakturę lub paragon i nie było drukarki fiskalnej. Kiedy zaczniecie wy politycy płacić podatki i, i przestaniecie okradać społeczeństwo? Proszę państwa, e, nigdy nie rządziłem Polską. To nie ja odpowiadam za tę sytuację, w której e, krwiopijcy udający krwiodawców w trakcie kampanii wyborczych muszą coś obiecywać. Skoro obiecują, znaczy, że tego nie mamy, prawda? To nie ja za to odpowiadam. Ja całe życie harowałem, płaciłem podatki, znosiłem różnego rodzaju kontrole. E, Żyłem jak zwykły człowiek, mimo że może i kiedyś mnie było stać na wyższy poziom. Doświadczyłem naszych wszystkich problemów. Odbyłem bardzo długą drogę edukacji i dziś patrzę na polityków partii telewizyjnych jako na słabe uszy. Proszę Państwa, uwierzcie w to, że da się poprawić naszą sytuację, że może być lepiej, ale potrzebujemy właściwego człowieka.